Witam. Już kilka ładnych lat robimy dla Was filmy. Cieszymy się, że z nami jesteście i nas wspieracie. W zamian staramy się robić dla Was jak najlepsze produkcje. Teraz poszukam dla Was prima sort auta, które oddam jednemu z widzów. Jak je zdobyć? Kliknij w link w opisie i zobacz, jakie to banalnie proste. Zaczynamy poszukiwania.
Tato, nie ma już tej kaszanki w promocji, wyszarpali mi.
Dobra, przyjdziemy jutro o 6 rano, to się wypchamy w kolejkę. Słuchaj, mamy ważniejsze zadanie. Musimy znaleźć auto do wygrania dla naszych widzów.
Chcesz po prostu kupić auto i oddać? Po co ci to?
Piotr, jak się rozniesie fama, że rozdaję samochody w filmach, to wiesz, jaki będę popularny? Ludzie będą se ze mną zdjęcia robić na ulicy. A jak menda sąsiad to zobaczy, to na bank wylewu z nerwów dostanie. A po drugie, jak się rozejdzie fama, że mamy tyle pieniędzy, to wiesz, jak kobiety będą na mnie lecieć?
No tylko po co one mają na ciebie lecieć?
No lecieć w sensie, że będą moje filmy oglądać.
Aha.
Dawaj tego smartfona i pokazuj mnie tu jakieś oferty.
Ty, o! Zobacz, jaki fajny SUV.
O, powiem ci, że kawał bryki. Ładnie się prezentuje. A daleko stąd?
10 kilometrów.
Piotr, jedziemy. Piotr, ty tu zostań i patrz w telefonie, co się najczęściej psuje w tych autach, to mu walniemy taką litanię, że zejdzie z ceny o połowę. Ja idę z nim gadać. Ile się ceni i czemu tak drogo?
59 tysięcy.
Mój szwagier był we Włoszech, to tam takie chodzą po 1000 euro.
Ta, chyba po pożarze.
Ja tam nie wiem, tak tylko słyszałem. Trochę mi ten kolor nie pasuje. Na czarnym to kurz widać i w słońcu się bardziej grzeje, a i policja chętnie zatrzymuje, bo myślą, że mafia jedzie. O ten kolor to już cena o połowę w dół leci. Panie, a gdzie tu sprzęgło jest?
Przecież mówiłem panu, że to jest automat.
No i już mi się nie podobasz. No to nic, chyba się przejedziemy. Tyle paliwa, żebym stracił na dojazd, to pan też niech coś przypali.
Panie, mówiłem, że to jest automat, sam biegi zmienia.
Panie, tu się nie da jeździć bez tego sprzęgła.
Kwestia przyzwyczajenia.
Przyzwyczaić to się można, jak majtki w dupę uwierają, a nie do tego, że samochód nie ma sprzęgła. Ale ja mam na to sposób. No, teraz to mi noga nie poleci na hamulec, ale panie, na dłuższą metę to się nie da tak jeździć.
Przecież sam żeś se pan tą nogę przywiązał.
Matko bosko, spalanie 7 litrów?
Normalne spalanie w takim aucie, co pan?
A co ty, panie, myślisz, że ja mam w garażu instrybutor z darmową ropą? Albo że jestem jakimś szejkiem i mi paliwo tryska z ziemi za chałupą? Ja go nawet za darmo nie chcę. Teraz mi pan oddasz za paliwo za dojazd, że się tutaj tłukłem do pana.
Chyba żeś pan z byka spadł.
Coś panu chyba z zawieszenia wyleciało.
Co? Co? Gdzie?
No i jak udało się?
Piotr, ten samochód to jest porażka.
Co ty gadasz? Przecież się ładnie prezentuje.
Piotr, to jest Fiat. Widziałeś kiedyś kogoś na poziomie, żeby jeździł Fiatem? Bo ja nie. A poza tym ten skąpiec nawet nie chciał mi za paliwo oddać.
Nie no, bez przesady, przecież zrobiliśmy 3 km, żeby tu przyjechać.
Ale ja nie mogę być stratny. <laughs>
Ukradłeś to?
Nie ukradłem, tylko wziąłem w rozliczeniu za paliwo. Drodzy widzowie, ja wam nie mógłbym dać w nagrodę takiego szrota. Muszę wam znaleźć prawdziwe cacuszko.
Ta? No to patrz, taki jesteś mądry o Fiacie. Nie dość, że zabytkowy, to wygląda, jakby z fabryki wyjechał.
Karwasz, twarz, cyk, bajera, bomboniera. Piotr, lecim po tą lalkę.
Ja pierdzielę, w życiu nie widziałem fury w takim stanie.
No niby ładne, ale ja wiem.
O czym ty mówisz, człowieku? On się błyszczy jak nowy Rolex.
Piotr, coś ty taki podniecony jak świnia na karuzeli. Passatem z myjni jak wyjadę, to też tak się błyszczy.
Ale nie, musimy go wziąć, to jest petarda.
Idę pogadać z właścicielem, a ty poszukaj jakichś minusów, nawet jakich nie ma, żeby było jak cenę zbijać.
No i jak, ile za niego krzyknął?
O cenę to się nawet nie pytałem, bo jak się dowiedziałem, ile ma koni mechanicznych, to się tak zacząłem śmiać ze śmiechu, że nie mogłem się uspokoić. A poza tym, człowieku, on ma chyba z 60 lat.
No ale jakie to ma znaczenie? Człowieku, zobacz, jak on wygląda.
Przecież zanim on się do stówki rozpędzi, to do granicy z Niemcami dojedziesz.
Tato, no ale to nie o to tu chodzi. No przecież ten samochód ma duszę, nie widzisz tego?
No, duszę na ramieniu to będziesz miał, jakbyś chciał furmankę wyprzedzić. Chodź, Piotr, daj sobie spokój z tym samochodem. A ja muszę wam znaleźć żwawe i ekonomiczne auto.
Nie podoba mi się ten komis.
Twoja matka też mi się nie podoba i co mam zrobić?
O, pieniążki przyjechały. Wiola! Klienty przyjechały auto obejrzeć. Hono tutaj. Jak sprzedasz tego złoma bez silnika, masz podwójną premię. Wiesz, co masz robić.
Dam radę.
No.
A co sprowadza do mnie takiego przystojniaka?
Ale pryma sort niunia. Szukamy jakiegoś auta, żeby oddać naszym widzom.
Musi być pan bardzo bogaty, skoro rozdaje pan auta.
No jestem bogaty, nie da się ukryć. Przyjechałem tutaj z moim ogrodnikiem, jego autem, bo moje Lamborghini jest w serwisie.
Co ty chrzanisz, tato?
No widzi pani, chciałby, żebym go adoptował, to by do końca życia mieszkał w luksusie. Już nawet tato zaczął do mnie mówić.
Mam dla pana świetne auto, proszę za mną.
A oczywiście, proszę, proszę.
Przetrę go tylko trochę z kurzu.
Nie wycimie.
Stan jest rewelacyjny.
Stan jest rewelacyjny.
Nie ma się do czego przyczepić.
Nie ma się do czego przyczepić.
Przyzna pan, że robi wrażenie.
Przyzna pan, że robi wrażenie.
Tato, ale ten samochód nie ma silnika.
Zamknij się, gówniarzu.
Piotr, nie przerywaj, jak dorośli rozmawiają.
Dobra, jejku.
To co, podpisujemy umowę?
Piszemy umowę, ale chyba po podpisaniu umowy napijemy się jakiejś kawusi.
Nie wiem, czy to dobry pomysł, bo aż tutaj słyszę, jak panu serce łomocze.
To pani będzie piła, a ja będę patrzył.
Z przyjemnością. Tylko proszę podpisać umowę.
A dobra, to cyk, Janusz Kuwak, dobra, podpisane.
To będzie 6000.
Raz, dwa, trzy, cztery, 100, 200, 300, 8, kurde, nie mogę się doliczyć. Jeszcze raz. 100, 200, 300, nie no, myli mi się cały czas.
Wezmę wszystkie, na pewno się zgadza. Może chciałby pan kupić jakieś oponki do wypasionego samochodu?
No pewnie, żebym chciał.
Może są trochę stare, ale za to nie mają bieżnika.
Biorę wszystkie. No Piotr, umowa podpisana.
Coś ty zrobił, człowieku, ten samochód nie ma silnika.
O kurde, faktycznie, no nie zauważyłem, no. Nie mogłeś mi powiedzieć?
Przecież ci mówiłem.
A mówiłeś, mówiłeś, bełkoczesz coś pod nosem, nawet nie można cię zrozumieć. Dobra, poczekaj, wymienimy na inny.
Drodzy widzowie, nie możemy wam dać byle czego, dlatego szukamy dalej. Ło, ale igła. Tato! Znalazłem Passata w idealnym stanie. Klima chodzi elegancko. Rozrząd wymieniony. Filtry też. Tato! Nowe opony! Olej wymieniony. Kurde. Płód zdrowy. Hamulce, nówkę sztuki. No kurde, jaka okazja.
Mogę tak cały dzień stać.
Tato, tato, znalazłem takiego Passata, że w życiu takiego nie widziałeś.
Piotr, nie widzisz, że patrzę, jak Wiola pije kawę?
Dobra, proszę pani, bierzemy tego Passata dla widzów. Idę sprawdzić, jak działa silnik.
Świetnie, 14 tysięcy się należy.
Kurde, tylko mi trochę chyba pieniędzy braknie.
Nie szkodzi, mamy znajomy bank, który udzieli kredytu na bardzo dobrych warunkach. Lichwa Bank, RRSO, tylko 1000%.
Mów, kochanie, gdzie mam podpisać.
Jak widzicie, Passat jest robiony na błysk, ale to nie jest zwykłe auto. W środku znajdziecie dużo gadżetów, których nie można nigdzie kupić. Drugiego takiego auta nie znajdziesz. Kliknij w link w opisie, kup sobie e-booka, do którego dołączone są darmowe losy. Oprócz tej gabloty możesz wygrać 30 tysięcy złotych na wakacje życia, które możesz zamienić na gotówkę. Druga nagroda to 20 tysięcy. Nie żałuj sobie.